Halo, halo, siemaneczko, z tej strony w dzisiejszym niesamowitym materiale, moi drodzy, zagram sobie mecz duo solo. Moi drodzy, bez nikogo, więc sobie łapki w górę oglądajcie, no bo na pewno będzie ciekawie. A więc, moi kochani, lecimy na Mastera i chyba na Feniksa, z tego co widziałem, na Sakurze, więc dosyć ciekawie. Sakura, mapa, na której dawno nie grałem, oj stary, no mi się wydaje, że to jest jakiś dłuższy czas. Na Sakurze nie grałem, a gram z chłopem, no on mnie zaprosił do lobby, moi drodzy, więc tak jakby pomyślałem, a dobra, polecę z nim. Się okazało, moi drodzy, że patrzcie, chłop nie zna innej mapy niż Sakura, nie? No chłop jest przekotem. Każdy mecz na Sakurze, no mam nadzieję, że tutaj czegoś mnie nauczy, może czegoś, czego jeszcze nie wiem o tej mapie, no. Ale coś under. Dobra, ej, na chłopa. Jazda. Ale tam w ogóle jego głowę widziałem, jak plantował. <laughs> Dosyć ciekawie. No, plantował, plantował. Ty! Co jest grane? Co jest grane? No, chłop siedział w smoku, nie? Chłop siedział w smoku, ja nie wiedziałem, co się dzieje. A, taka ciekawostka, moi drodzy, jak pewnie teraz widzicie na mój nick, no to, moi drodzy, nazywam się Rozchorowałem się. No, czy to jest takie rozchorowanie się, takie całkowite? Nie, ale nie włączyłem wczoraj live'a, bo, moi drodzy, moje ósemki, znaczy ósemka w sumie, jedna lewa, tak mnie napierdziela, że to jakiś hit jest, nie? A chłop jeszcze daje mi flesza. Uwielbiam typa, no. Jest moim ulubieńcem już. No jeszcze zabił typa. Nice. A widać, że chłop ogarnia na tym wybryku natury, jakim jest Sakura, no. Lecimy, w ogóle aparty gra typ. Więc let's go, dude. Chłopaku, mamy to! Mamy to już, kurczę, myślałem, że go nie zabiję, nie? Bo normalnie to full auto leciało, stary, jakby chciało, a nie mogło, nie? Ja wcześniej jeszcze go się zapytałem w lobby. Ty ruski, da? I mi nie odpisał, ale no jak widzimy, to jest chyba ruski po prostu, no. Wariat taki. Ale ja mu, stary, ja ci skina nie dam, byku. Ty Sakura player, to ci poradzisz. Z każdym skinem i z każdą bronią, typie. A ja to jestem lajkiem. Widzę, że grubo już AK-12. No patrzcie, co chłop robi. Słuchajcie, od teraz Habi postanawia zagrać nową AWP-ą. Jeśli tak mecz będzie wyglądał, że będę mógł grać AWP-ą, to odcinek będzie, moi drodzy, się nazywał Gram nową AWP-ą, nie? Bo ostatnio, moi drodzy, zakręciłem sobie spinem, moi kochani. I taka AWP poleciała, nie? No słuchajcie, grubo, grubo fest. Teraz niech tylko kolega wychyli i będzie klasunia. Ale wydaje mi się, że z moim szczęściem, bynajmniej dzisiaj, to tak średnio, żeby ktoś wychylił. A jednak. Fajnie, że tutaj mamy chłopa w sajdzie.
Dobra, chłop mi dał dropa, no to esa. No widzicie, moi drodzy, no z AWP to mi chyba jednak nie wychodzi, ale cóż się, moi kochani, dziwić, no. Nie gram z moimi ziomami, z moimi chłopakami, no to ciężko tak. Żeby coś wychodziło. Trzymaj palaka, typie. No Jesunia, tak ma być. Chciałem sobie kupić, ale tak średnio. W ogóle ja robię dwa fragi, a chłop robi 6. No to ewidentna jest różnica, moi drodzy. Kto to jest Sakura Player, a kto nie. W ogóle gramy na Rosji. Mogłoby być lepiej, nie? Bo tutaj ping taki trochę średniawy. Chłop w apartach, a w ogóle nie patrzę tego. Longa. Macie ten drugi kumpel. Ja go nie słyszałem, no. Ja pierdykam. Szkoda. Szkoda. Myślałem, że w ogóle ten chłop to w ogóle gdzieś indziej jest, nie? Ale tego mi zaznaczył, ale to w ostatniej chwili już w ogóle. Taka ostateczna ostateczność. No i to też, moi drodzy, nie pomogło, nie? W ogóle 4-3, a później po tero będzie tak fatalnie ciężko, że to hit jakiś, nie? A to w ogóle nam idzie taka cisza lekka, bym powiedział nawet. Dobra, dawaj nejdzika w typa. Chłop wychylać nie chce. To go nie będziemy zmuszać, widzowie. Ale co tu chłop robi? Ja myślałem, stary, że ty przynajmniej to coverujesz. Robisz jakieś dobre rzeczy dla społeczeństwa. A nie, że mnie w takiej sytuacji zostawiasz, typie. Wake up, bo cię okradną. No, słuchajcie, widzowie, dla takich akcji warto oglądać odcinki, nie? Dla takich akcji, dla takich skillsów, dla takich, moi drodzy, no to po prostu wszystkiego, no po prostu są, moi drodzy, odcinki u Habiego. Nawet, moi drodzy, jak jest chory, to odcinek dla was nagra. Bo ogólnie skończyły mi się materiały na zaś. Ogólnie jestem też, moi drodzy, na antybiotyku i tak dalej, więc grubo. Ogólnie dziennie to chyba biorę, stary, z 6 tabletek, nie? Więc taka sytuacja. Ogólnie, moi drodzy, są tabletki na no przeciwbólowe, moi drodzy, antybiotyk i jeszcze do tego płuczę do buzie, co jest normalne, 4 czy tam 5 razy dziennie, nie? Więc słuchajcie, no staram się dla was wykurować jak najszybciej, nie? Żeby jak najlepsze odcinki były. No tak to nie mogę się zbytnio śmiać, ani nic, to jest może śmieszne, ale no nie dla mnie. No nie dla mnie, słuchajcie, mi do śmiechu nie jest, tak? Ty chłop tutaj miał petkę. Dobra. Dobra, lecimy na CT chyba. Let's go, dude.
Chodź tutaj, kumpel, na piksel będziesz grał. O, mi sprzedał bombę. Leży jeden. A jeszcze drugi w sajdzie. No popatrz ty się, widzu, nie? Ja myślałem, że chłop tam gra, nie? Na tym pokoiku czy coś, a tu taka heca. M40, no bo my tu się nie będziemy poddawać, nie? A coś kurcze Rusy nie będą nas klepać po pośladach, nie ma bata. Wystarczy, że Axelbolt nas już tutaj klepie. Chłop gra chyba jakąś emkę. Fajnie, gdybyś patrzył plecy, kolego złoty. O, ale sprzedał chłopowi strzał. O kurka wodna! No i gdzie tam uciekasz? A jakby tutaj taka głowa siadła, to byłaby normalnie niesamowita sprawa. Se poczekam na moją kolej. No nie wierzę! Nie mogę typa trafić, widzowie. Mam jakieś problemy chyba.
Macie tą kolkę jeszcze?
Chłop gra pod takim kątem, że to nic nie będzie z tego. A ten drugi... No nie no, byku, stary, ty, stary, złaź stamtąd, ty, hopę, hopę. Aha. Jeszcze bez ammo biegam, nie? Ajajaj. Wychyliłem, chciałem no scope. Jak nie to, jak nie, moi drodzy, jak nie to M40, to lecimy z Diga. No bo ja tutaj nie będę, kurczę, ten jakoś przewalał kasy, nie? No bo to bez sensu nawet przewalać kasę znowu na jakiegoś forsa, nie? Dobra, nikt mnie nie widział. To idziemy w sumie w plecki. Niech chłop tam postrzela, a to i lecę. Ale wiem, że kolorowo to chyba zbytnio nie jest. O, ta typie! Na one-tapy z Habim to nawet nie masz co wojować. Chłopoczku. Ajajaj, widzowie, 94 dostał. Nie no, chłop to musi ugrać jak nic, nie? Bo taką bombę dostał, tak mu wybombiłem. Pa, to jest Nate zwycięstwa. Kurka wodna, jednak się myliłem, nie? No chłopie, musisz to ugrać. No i klasunia, klasunia, elegancko. No, słuchajcie, widzowie, mamy tutaj takiego grajka. No trzeba, moi drodzy, chyba tu jakąś awupkę zagrać. Dajmy, moi drodzy, zrobimy fraga z łupy, zrobimy fraga z łupy, nie ma to tamto. Dobra, więc idziemy na ulicę. Patrzymy, co się dzieje. No i co, nikt nie wychyla? Czy o co chodzi? No i leży, w końcu frag za łupy, widzowie. Tam jeszcze jeden był. Karamba, kumpel, chodź tutaj. No zobaczymy, czy tam chłop gra. Dobra, Essa, uciekam.
Aj, aj, aj. Dobra, nie ma tam do 20 sekund, widzowie.
Planting. Bomb has been planted.
Chodź tutaj, kumpel. No nie no, widzowie, nie mogę trafić. No jaj, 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 jaj. No ale no cóż, moi drodzy, chciałem z AWP zagrać, no i szkoda. No ale teraz, moi drodzy, skupimy się na tym, żeby po prostu było lepiej. Zagramy sobie z jakiegoś, nie wiem, Falito czy coś. Aha, chłop pisze, że dostał minus 99 ten typ niby. A tak się stawiam, no ta stary, szkoda, że mi tego nie napisałeś wcześniej, byku. To byśmy inaczej gadali. W ogóle grając AWP i takimi jakimiś do dupy brońmi ja mam 8-7, a chłop ma 8-5, nie? No to where is ten? Aha. Dobra, plantuję, jazda.
Bomb has been planted.
Plant jest na under. Tutaj tylko, żeby żadnego grajka nie było, żeby tutaj nikt nie podchodził. No i klasunia, widzowie. Aj, po co tutaj podchodziłem, kurczę. Oj, brawo, brawo. Co to w ogóle za mecz jakiś, kurde, pełen emocji, pełen emocji. Ja się stawiam, stary, co tu się w ogóle dzieje, nie? Ja robię fraga, później lecę po jakiegoś typa gagatka, nie? Ja nie wiem, co się tu w ogóle wydarzyło, nie? W tym meczu. Dobra, chłop dał mi dropa, więc teraz nie można go zmarnować. Szybki fleszyk, głęboki. I jazda. Chłop gra na underze jeden. No stary, ja o tym wiem. Nawet fraga zrobię. Na 100% tam siedzi, nie? Damy mu nejdzika. Tak mi się wydaje, że tam siedzi, nie? No i siedzi gagatek, siedzi. Nie no, ewidentnie ten meczyk nie jest taki łatwy, jak myślałem, że będzie. Ale no cóż, zobaczymy. Na pewno chłop tam gra, nie? Leży. Ale klasunia, widzowie.
No widzisz, kumpel. No i mamy to, widzowie! Habi zaczyna, Habi kończy. Meczyk wygrany 8-7. No nie powiem, meczyk był trudny. Lekko na swoje życzenie to prawie przewaliliśmy, ale meczyk wygrany. Zobaczymy, jaki będzie plus, czy to będzie może minus. No i elegancko, plus 4. A ja wam dziękuję, trzymajcie się i hejka.